Otwieram dyskusję. Pan radny Rafał Kądziela. Bardzo proszę mikrofon.
Proszę Państwa, otóż ja mam szereg wątpliwości różnej natury. Może zacznę od tego. Tutaj w paragrafie 8, punkt 1 stwierdza się, że w sprawach podziału lub połączenia gminy Opoczno z inną gminą konsultacje przeprowadza się w trybie referendum lokalnego. Natomiast z 31 stycznia z sesji Rady wynika, i to był wniosek pana burmistrza, pozwolę sobie przeczytać, w związku z wnioskiem o wyodrębnienie z gminy Opoczno miasta Opoczno jako odrębnej jednostki samorządu terytorialnego zobowiązuje się burmistrza do dokonania analizy ekonomicznej skutków podziału, która powinna zostać sporządzona przez niezależny podmiot w terminie do 18 kwietnia. Po dokonaniu analizy Rada Miejska podejmie decyzję o przeprowadzeniu konsultacji społecznych z mieszkańcami gminy nie później niż do 1 czerwca 2014 roku. Ja mam pytanie do pani prawnik. W momencie, kiedy wchodzi w życie regulamin, punkt 8 numer 1, to w takim razie jak się to ma do wniosku pana burmistrza, bo rozumiem, że wtedy ten wniosek przestaje być zasadą, a więc przestaje obowiązywać.
Tak, jeszcze niech pan raz, bo ja... Wniosek pana burmistrza był, niech pan łaskawie powiedział, dobrze?
Jak pani prawnik przeczytają, proszę bardzo.
Tak, i teraz pytanie pana, jeśli pan pozwoli. To znaczy, czy co jest wyłączone?
Proszę teraz sobie przeczytać.
Tak. Paragraf 8 mówiący o referendum.
Paragraf 8, punkt 1. W sprawach podziału lub połączenia gminy Opoczno z inną gminą konsultacje przeprowadza się w trybie referendum lokalnego.
Tak. Tak jest.
Ja to w ten sposób rozumiem, że ten regulamin, zakres konsultacji wyklucza wniosek pana burmistrza z 31 stycznia.
Nie, ja nie widzę tu takiej potrzeby. To znaczy wniosek o przeprowadzenie w związku z wnioskiem, no to po prostu tu chodzi o analizę ekonomiczną. Więc analiza ekonomiczna jest niezależnie.
Nie mówimy o analizie, o konsultacjach mówimy.
Jest niezależna, trzeba przeprowadzić analizę ekonomiczną, a paragraf 8 mówi o referendum, które no jest bardzo tutaj rzeczą ważną, ponieważ ma taki charakter wiążący, jak Państwo wiecie, jak zajmujecie się tym tematem. Konsultacje, które nie są przeprowadzone w drodze referendum, mają charakter opiniujący dla Rady i Rada może wydać wbrew konsultacjom.
Pani prawnik, przepraszam bardzo.
A jeśli będzie referendum, no bo jak wejdziemy w drogę referendum, to ma to charakter wiążący, tak? No to dlatego to jest tak istotne, żeby to referendum miało miejsce.
Ja to rozumiem oczywiście, tylko proszę mi wyjaśnić, czy w momencie, kiedy podejmujemy tą uchwałę z paragrafem 8, czy wtedy przystępujemy do dalszych procesów, które określił pan burmistrz 31 stycznia?
Tak, no.
Bo i tak i Rada to przegłosowała, bo w momencie, kiedy głosujemy, że tylko na drodze referendum lokalnego rozstrzygać możemy ten problem, to wniosek o konsultacjach i wyliczeniach finansowych przestaje być zasadny. Rozumiemy się?
To są dwa niezależne według mnie rzeczy. Konsultacje społeczne, znaczy się przeprowadzenie tej analizy ekonomicznej jest bardzo ważne, bo to jest istotna sprawa, czy stać naszą gminę na to. No ja to tak oceniam, nie?
Nie, ale pani rozumie, że pani mówimy o dwóch odrębnych sprawach.
No, ale nie, niech pan mi da powiedzieć. No, pyta mnie pan, no więc ja oceniam. Ja oceniam, więc ja oceniam to, co i udzielam odpowiedzi na pana pytanie. To są dwie niezależne rzeczy. To się nie wyklucza. Tak jest moja opinia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. <clears throat> Czy pan radny ma dalsze pytania?
Tak.
Bardzo proszę.
Otóż ja zasięgnąłem tutaj porady prawnej i chciałem sobie tutaj tą poradę prawną przeczytać Państwu, bo wydaje mi się, że to są sprawy natury kluczowe. Może jeszcze przed tym, jak przeczytam tą poradę, chciałem Państwu wyjaśnić, że my, społeczeństwo, w ten sposób, podchodząc do sprawy, pozbawiamy narzędzia konsultacji. Co znaczy konsultacji? Rozmowy, debaty i informacji. To są bardzo ważne narzędzia, które społeczeństwu się należą. W momencie, jeżeli przystępujemy do referendum, Rada nie ma nic do tego. Rada absolutnie, ani pan burmistrz, ani Rada nie mają nic do tego. To jest inicjatywa społeczna oddolna. I my nie mamy nic do tego. Więc tutaj zachodzi również sprzeczność, proszę pani,
I ja to Pani postaram się udowodnić. Jeżeli Pani ma jakieś teraz uwagi, proszę bardzo.
Ja się zastanawiałam, przepraszam, nad tym tematem. Ja różne opinie czytałam na ten temat i też się zastanawiałam, czy konsultacje wykluczają referendum, czy też nie wykluczają. Absolutnie nie ma czegoś takiego, że nie może być, że nie można wprowadzić tutaj postanowienia takiego jak w paragrafie 8. Istnieje możliwość właśnie konsultacji w ważnych dla takich istotnych sprawach w formie referendum. I to się wypowiadała, znaczy się, no takie są komentarze w Leksie, także ja sięgałam do tego, nie ukrywam, że ja ten temat analizowałam osobiście. I mam takie zdanie, ja nie twierdzę, że ktoś nie może mieć innego zdania, bo to nie jest łatwy problem prawny, zaznaczam, bo nie jest łatwy problem prawny i ktoś może mieć inne zdanie. Ale ja naprawdę zgłębiłam ten temat i uważam, że może być tak, że to się nie wyklucza. A poza tym te konsultacje, o których tutaj mówił sekretarz, nie dotyczą tylko, ta uchwała nie dotyczy tylko podziału, to dotyczy również innych rzeczy mniej istotnych, tak? Ta konsultacje przecież nie dotyczą tylko, więc tu jest tylko zawężone do spraw tak istotnych jak podział gminy. A burmistrz uważam, że w ogóle, żeby przystąpić do tego tematu, to trzeba przeprowadzić, w ogóle zacząć od analizy ekonomicznej. No, ja nie będę tutaj tłumaczyła, ekonomistą nie jestem, ale wiadomo, że sprawy finansowe są tutaj kluczowe.
Zgadzam się w zupełności z Panią i uważam, że sprawy finansowe są jak najbardziej kluczowe.
Dziękuję bardzo.
I ta dyskusja na temat skutków finansowych podziału gminy powinna się odbyć.
Trzeba sprawdzić. No właśnie.
Natomiast w moim rozumieniu sprawy, jeżeli przyjmujemy paragraf 8, to jak się to mówi potocznie, intencja jest taka, żeby ukręcić sprawie łeb. To znaczy przestaje obowiązywać wniosek pana burmistrza z 31 stycznia. Proszę Państwa, bo skoro w ciągu 14 dni wchodzi ten przepis i paragraf 8, to doskonale Pani sobie zdaje sprawę, że już konsultacje nie mają racji bytu.
Ale ja chciałam teraz...
Tylko rozstrzygamy ten problem podziału gminy czy wydzielenia gminy w trybie referendum, a więc absolutnie tryb referendum to nie należy do gestii Rady, ani do pana burmistrza.
Ale czy pan... Ja bardzo przepraszam, ale my chyba mówimy o różnych rzeczach. Pan mówi o konsultacjach w sprawach ekonomicznych, a tu nie ma konsultacji w sprawach ekonomicznych.
Nie, mówię.
To Tutaj jest analiza fachowców w zakresie ekonomicznych. Tu nie ma to dopiero najpierw trzeba przeprowadzić, się dowiedzieć, ile to kosztuje przez fachowców w tym zakresie i dopiero konsultacje ewentualnie w tym zakresie. Także tutaj analiza ekonomiczna to nie konsultacja. Pan użył konsultacje ekonomiczne. No dlatego ja nie wiem, czy ja po prostu zrozumiałam.
Nie, przepraszam, proszę Pani, chodzi mi o konsultacje społeczne.
Ale nie pan powiedział tutaj.
Proszę Pani, więc tak, ja chciałem Państwu przeczytać wnikliwą analizę, to jest wnikliwa analiza prawna dotycząca tego problemu. I proszę Państwa, żeby tutaj się nie rozgadywać, bo naprawdę sprawa jest poważna, chciałbym do tego podejść w ten sposób, żebyśmy się zrozumieli, że ten punkt z regulaminu konsultacji społecznych jest niedopracowany prawnie. No niestety tak jest, proszę Państwa, i należałoby go usunąć z porządku obrad albo przenieść go na inny okres, na inny czas. Bo ja Państwu teraz postaram się, to jest dosyć zawiłe prawnie, ale jeżeli się Państwo skupią, na pewno zrozumieją sens tego tekstu. W odniesieniu do projektu uchwały dotyczącej regulaminu konsultacji społecznych poważne wątpliwości budzi paragraf 8 regulaminu. Na wstępie stwierdzić należy, iż prawo organów stanowiących jednostek samorządu terytorialnego do uchwalenia prawa powszechnego nieobowiązującego znajduje swoje oparcie w ustawie. Jednocześnie delegacja ustawowa do stanowienia przepisów prawa lokalnego musi być interpretowana ściśle. Projektowany regulamin, a dokładniej jego 8. punkt, zakłada, że w sprawach podziału lub połączenia gminy Opoczno z inną gminą konsultacje przeprowadza się w trybie referendum lokalnego. Zapis ten należy interpretować w świetle artykułu 5 ustawy nr 1 ustawy o samorządzie gminnym, który stanowi, iż w wypadkach przewidzianych ustawą oraz w innych sprawach ważnych dla gminy mogą być przeprowadzone na jej terytorium konsultacje z mieszkańcami gminy. Z kolei artykuł 4, 4b i 4c tej samej ustawy konstruuje ściśle określony tryb działań poprzedzający wydanie rozporządzenia o podziale gminy. W ramach tych procedur ustawa przewiduje obligatoryjne przeprowadzenie konsultacji społecznych, które jednak może być zastąpione referendum lokalnym. Ustawa reguluje więc kwestię udziału społeczeństwa w procedurze podziału w ten sposób, że standardowym jej etapem są konsultacje, a referendum może, ale nie musi być przeprowadzone w miejsce konsultacji. Z powyższego wynika, że proponowany paragraf 8 Ustawy 1 regulaminu wkracza w materię ustawową, jednocześnie wyłączając na czas bliżej nieokreślony, to jest aż do końca obowiązywania tego bezprawnego regulaminu, mechanizm konsultacji społecznych. Podkreślam, uchwała Rady Miejskiej nie może korygować regulacji ustawowych.
Proszę o spokój.
Są to podstawy prawa administracyjnego. Po drugie, skoro, jak mówi artykuł 8 ustawy 1, konsultacje przeprowadza się w trybie referendum lokalnego, to automatycznie znajduje zastosowanie przepisy ustawy o referendum lokalnym. Bo zgodnie z artykułem 12 ustawy o samorządzie gminnym zasady i tryb przeprowadzenia referendum gminnego określa odrębna ustawa, a nie uchwała gminy. Artykuł ustawy, paragraf 8 regulaminu stoi w sprzeczności z artykułem 4 powołanej ustawy o referendum lokalnym, gdyż daje prawo inicjatywy przeprowadzenia referendum tylko Radzie Miejskiej. Tymczasem zgodnie z artykułem 4 ustawy referendum przeprowadza się co do zasady z inicjatywy organu stanowiącej danej jednostki samorządu terytorialnego lub na wniosek co najmniej 10% uprawnionych do głosowania mieszkańców gminy albo powiatu.
Proszę o spokój.
Znamy tą ustawę. Do czego już zastosowano się o dziwo w paragrafie 9. W sposób jaskrawy widać, że paragraf 8 ustawy 2 regulaminu stoi w ewidentnej sprzeczności z ustawą. Konsekwencją skonstruowania dwóch kolejnych sprzecznych z prawem przepisów jest...
Bardzo proszę o spokój.
Poprosiłbym o spokój. Jest paragraf 8 ustawy trzeciej, która zamyka sprawę konsultacji, stwierdzając, że referendum niezakończone wynikiem rozstrzygającym traktuje się jako przeprowadzone konsultacje zobowiązujące Radę Miejską do zaniechania wniosku o podział lub połączenie gminy. Użycie zwrotu traktuje się świadczy o jawnej manipulacji dwoma odrębnymi instytucjami, jakimi są referendum i konsultacje. Na poziomie prawa uchwalanego przez Radę Miejską jest to absolutnie niedopuszczalne. W razie przyjęcia regulaminu, pomimo niniejszych uwag, zapowiadam poinformowanie wojewody o podstawach nieważności. Gdyby jednak uchwała została opublikowana w Dzienniku Urzędowym, złożę skargę do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Mając powyższe na uwadze, projekt regulaminu wymaga następujących zmian. No jeżeli Państwo chcecie, to będę czytał dalej. Czy to już może wystarczy? Bo to jest dosyć skomplikowana wykładnia prawna. Natomiast, proszę Państwa, jeszcze raz chcę powiedzieć, że według mojej wiedzy i z tego, i tej wiedzy, którą uzyskałem u prawników, jest to niezgodne z prawem.